Siemaneczko, jestem człowiekiem, który więcej słucha niż mówi. Ma więcej pytań niż odpowiedzi. By the way, zna odpowiedź na wszystkie pytania. I jest uparty i dąży zawsze do celu. Więc ja robię 2 km szybkim marszem pod nominację Dominika Abusa do wspólnego spaceru. Jervis poda statystyki z pierwszego, jak i z drugiego kilometra. Wiele czasu udało mi się je przejść, a ciebie zapraszam do oglądania, mordo.
Ty chodził 1 kilometrów w ramach 9 minut oraz 13 sekund, tętno wynosi 133.
Ho, ho, ho. Fajnie, z tętnem, dzięki Jervis. Za chwilę widzimy się na drugim kilometrze, mordeczki. Patrz, mordeczko.
Ty chodził 2 km w ramach 18 minut oraz 25 sekund. Ostatni KM zabrał ci 9 minut oraz 12 sekund.
I bez tętna. Oj, Jervis, dobra, nieważne. Zobacz, mordeczko, specjalnie dla ciebie ujęcie z cienia. Jak to ładnie wygląda. Takie poranki to są ok. I bardziej z nasłonecznionej strony. Co, dobrze? Ja, Jervis, gasimy cię.
Odpoczywajcie. Do zobaczenia następnym razem.
Proszę bardzo, 2 km pod nominację jest. No dobra, mordeczko, a teraz jeszcze spokojnym spacerkiem sobie przejdę do końca ulicy i z powrotem nałapać witaminy D. I ty też, mordo, rusz na spacer, dupę. Na razie, do juterka.